Warto organizować tego typu imprezy, ponieważ pomagamy innym osobom, dajemy cząstkę siebie, aby pomóc innym. Najważniejsze dzisiaj rejestracja potencjalnych dawców szpiku kostnego. Na obecną chwilę zarejestrowało się już ponad 80 osób, co jest dla nas niesamowitym rezultatem. Za to wszystko, że ludzie nam oddawają część siebie, my dajemy im wspaniałe wydarzenie kulturalne.
Będziesz pamiętać tylko z dobrej strony, kiedy mnie już nie będzie, kiedy zabiją dzwony, kiedy będę zmuszony pożegnać się z tym wszystkim, czy ty będziesz pamiętać, że byłem ci bliski. Dzięki! Dziękujemy wam.
Ja jestem ciekawa, co się dzieje po finale u Was, jak dużo macie koncertów, no i czy rzeczywiście już pracujecie nad swoją płytą.
Tak, no po wygraniu programu no, bardzo dużo się dzieje tak naprawdę, otworzyły się jakieś nowe możliwości, możemy zrobić więcej niż przed programem tak naprawdę, a co do koncertów, no na razie sporadycznie, planujemy trasę dopiero na wiosna, lato, jesień. Płyta się robi, będzie w marcu już, będzie, tak, już jest zaplanowana premiera, singiel w lutym, będzie ciekawie.
No właśnie, to proszę zdradzić nam, co się znajdzie na tym krążku.
Na naszej płycie znajdzie się 10 kawałków. Producentem płyty będzie Marcin Kindla, którego pozdrawiamy. On bardzo dużo nam pomaga. Będą kawałki różne, od pełnego hardkoru mocy do łagodnych ballad, nawet śpiewanych. Także naprawdę i tytuł będzie A jednak.
Tak naprawdę zastanawialiśmy się, czy jesteśmy w stanie udźwignąć w kilka osób takie duże przedsięwzięcie. No, robiliśmy wszystko, żeby się udało. Najgorsze było chyba organizacyjnie to wszystko załatwić, żeby przyjechały zespoły specjalnie dzisiaj, żeby było jak najwięcej ludzi, żeby czymś ich zachęcić tutaj. A sama rejestracja to już jest dobrowolne, ale jesteśmy w szoku, bo ludzie się cały czas rejestrują.
Jest to dobry pomysł na pomoc innym ludziom. Biorę udział na przykład w różnych akcjach, na przykład oddawania krwi oraz dawcy organów, więc stwierdziłem, że to dobry pomysł, żeby bezinteresownie komuś pomóc.
Dawno już słyszałam o tym, że można się zarejestrować jako potencjalny dawca i dlaczego bym miała nie pomóc osobie, która potrzebowałaby takiej pomocy. Bardzo chętnie udzielę takiej pomocy, gdy tylko mój szpik będzie zgodny z osoby, która będzie go potrzebować.
No myślę, że nie będę tutaj oryginalny i powód jest ten sam jak pewnie u wszystkich, czyli możliwość pomóc komuś przy praktycznie żadnej inwestycji, tak? No bo nic to nas nie kosztuje, nic nie boli, to dlaczego nie?
Sam jestem zarejestrowany jako potencjalny dawca. Wydaje mi się, że robienie takich akcji, namawianie ludzi przede wszystkim do rejestracji jako potencjalni dawcy szpiku jest najważniejszą rzeczą, którą można zrobić, to uratować komuś życie.